Cześć! W dzisiejszym nieco innym filmie opowiem Ci o tym, jak podejmować skuteczne i najlepsze decyzje, tak żeby później ich nie żałować i przy okazji osiągać swoje cele i przy okazji do tego zachować spokój ducha i spokojną głowę. Bez zbędnego przedłużania zaczynajmy. Najważniejsze to wiedzieć, że każde podejmowanie decyzji dzielimy na dwie części, na dwa etapy. Pierwszy etap to etap przemyśleń, etap wątpliwości, różnych scenariuszy, rozważania różnych za i przeciw. A druga część to po prostu wykonywanie podjętej decyzji i trzymanie się tej decyzji. Zacznijmy oczywiście od tej pierwszej części, czyli od rozmyślania, od oceniania za i przeciw. Podczas tej pierwszej fazy należy rozpatrzeć wszelkie za i przeciw jakiejś decyzji. Należy zrobić ogromną burzę mózgów, tak żeby objąć jak najwięcej różnych elementów, różnych czynników, różnych aspektów tej decyzji. Tak, żeby mieć jak najwięcej informacji, żeby zdobyć jak najwięcej danych i oprócz tego warto zapisywać sobie na przykład w dzienniku danego każdego dnia, na przykład wieczorem, jakie przemyślenia nasunęły nam się na temat jakiejś konkretnej decyzji. Tak, żebyśmy po kilku, kilkunastu tygodniach mieli, tak jak mówię, jak najwięcej danych, nad którymi będziemy pracować. Należy temu procesowi poświęcić bardzo dużo czasu, oczywiście w zależności od decyzji. Czasami wystarczy parę dni pomyśleć, porozmyślać, a czasami potrzeba kilku tygodni, gdzie będziemy zbierać różne wątpliwości, różne scenariusze. Bo również ważne jest to, żeby przewidywać różne możliwe scenariusze. Ważne jest także przewidywanie różnych problemów i rozwiązań tych potencjalnych problemów, które na pewno się pojawią. Trzeba przewidzieć jak najwięcej różnych możliwości, jakichś różnych, pojawienia się różnych problemów w związku z podjęciem takiej lub innej decyzji. Generalnie w tej części im więcej wątpliwości, im więcej naszych rozmyślań, tym lepiej. Pomocnym narzędziem tutaj może być tak zwana macierz decyzyjności. Otóż macierz decyzyjności jest to bardzo matematyczne podejście do podejmowania decyzji, bardzo logiczne i racjonalne. Otóż wytłumaczę Ci to na przykładzie. Mamy do podjęcia jakąś decyzję. Zastanawiamy się, czy na przykład mieszkać w Polsce, w kraju, czy za granicą. Mamy do podjęcia taką decyzję.
I potrzebujemy teraz różnych kryteriów, kategorii, według których będziemy oceniać, opisywać czysto matematycznie dane warianty. Zacznijmy na przykład od kategorii, od kryterium pogoda, klimat. To jest dla nas ważne. Więc pierwszą kategorią, jaką umieszczamy, pierwszym kryterium będzie pogoda. Obok w skali od 1 do 10 musimy opisać, jak ważne dla nas jest to kryterium. Jest to wszystko subiektywne. Na przykład załóżmy, że dla mnie pogoda jest, klimat jest najważniejszy, czyli daję obok klimatu, obok pogody dziesiątkę. I teraz pod tymi moimi alternatywami, pod tymi moimi możliwymi wyborami należy ocenić, jak bardzo dany wybór spełnia to kryterium. Na przykład Polska, nie podoba mi się tutaj ten klimat, pogoda, że jest zimno, że jest 2 miesiące w roku ciepło, jasno, jest słońce, a reszta to takie beznadziejne szare dni, więc pogoda w Polsce tak załóżmy 2 na 10, bo też trzymamy się tu skali od 1 do 10, czyli zapisuję 2. Natomiast załóżmy, że chcę pojechać, nie wiem, do Tajlandii, tam jest pogoda super, jest 10, więc zapisuję pod tą drugą opcją, pod Tajlandią na przykład 10. Inną kategorią, innym kryterium może być na przykład jedzenie, kuchnia. Nie jest to jakoś dla mnie bardzo ważne, dlatego obok kategorii, obok kryterium kuchnia postawię, napiszę 5, bo jest to ważne, ale nie aż tak bardzo jak pogoda. I znowu, w Polsce kuchnia jest taka dla mnie średnia, na przykład 5 na 10, więc zapisuję 5, a w Tajlandii kuchnia jest moim zdaniem lepsza, więc mogę zapisać na przykład 7. Kolejną kategorią może być na przykład odległość od rodziny. Jest to dla mnie bardzo ważne, więc zapiszę jako obok kategorii ósemkę, 8 na 10. I w Polsce rodzinę mam blisko, więc Polska spełnia to kryterium bardzo dobrze, więc daję 9 albo nawet 10 na 10. Natomiast w Tajlandii będę bardzo daleko od rodziny, więc daję 4 na 10, bo nie jest to kryterium, ta kategoria nie jest spełniona. I przerabiamy tak różne kategorie, różne kryteria, oczywiście czysto subiektywne. Mogą być 3, może być 10, może być 50. Im więcej, tym lepiej. Poświęć na ten proces, na stworzenie takiej macierzy decyzyjności tyle czasu, ile potrzebujesz, nie spiesz się, ale co teraz robimy? Gdy mamy już rozpisane wszystkie kategorie, gdy mamy rozpisane wszystko w skali od 1 do 10, czas to sobie wszystko podsumować.
I tak jak mieliśmy na początku klimat, pogodę, mieliśmy wartość tej kategorii 10, a więc mnożymy 10 razy ilość punktów pod jednym wariantem, czyli pod Polską, na przykład 10 razy 2 równa się 20 punktów. To samo robimy z drugą opcją, w naszym przypadku z Tajlandią, czyli 10 razy 10 to jest 100 punktów. Zapisujemy te punkty i postępujemy dalej analogicznie z innymi kryteriami. Na koniec sumujemy kolumnę z jednym wariantem, z jedną alternatywą, a później z drugą i porównujemy. Tam, gdzie będzie więcej punktów, ta decyzja jest lepsza. Tak jak powiedziałem, jest to czysto matematyczne podejście, czysto logiczne, racjonalne podejście, które może się okazać bardzo pomocne, gdy odsuniemy niepotrzebne emocje na bok. Te dwie czynności, czyli taka ogromna burza mózgów plus macierz decyzyjności, gwarantuje bardzo istotną rzecz. Gwarantuje to, że decyzja, którą podejmiemy, będzie najlepszą decyzją, którą mogliśmy podjąć na dany moment, w chwili podejmowania tej decyzji. Zapewnia nam to niesamowity spokój, ponieważ wiemy, że nie mogliśmy wybrać po prostu lepiej, że mając do dyspozycji te dane, te informacje, dokonaliśmy najlepszego wyboru. Potem jak podjęliśmy już decyzję, przechodzimy do drugiego etapu, do etapu działania, czyli bardzo ważna, kluczowa, najistotniejsza sprawa. Odcinamy ten pierwszy etap jak nożem, zapominamy o nim i przechodzimy do drugiego, do etapu działania. W tym etapie już nie myślimy, już nie planujemy, nie zajmujemy się przyszłością, nie wybiegamy w przyszłość, nie wspominamy przeszłości, skupiamy się wyłącznie na teraźniejszym działaniu, na tym, żeby wykonać dane zadanie w danej chwili teraźniejszej, w obecnej chwili i nic poza to. Czyli trzymajmy się tego przykładu przeprowadzki do Tajlandii. Gdy podjęliśmy decyzję, odcinamy ten pierwszy etap, nie rozmyślamy, nie wątpimy już, nie rozmyślamy już, koniec burzy mózgów. Podjęliśmy decyzję i teraz wykonujemy działanie, skupiamy się na obecnym działaniu, czyli siadamy przed komputerem, szukamy hotelu, mieszkania do wynajęcia, szukamy biletów, sprawdzamy, jak tam dojechać, jak tam dolecieć, gdzie możemy się zatrzymać. Po prostu wykonujemy wszystkie czynności związane z przeprowadzką, z różnymi formalnościami na przykład i tak dalej, i tak dalej. Podkreślam, nie rozmyślając już o słuszności naszej decyzji. Po prostu wykonujemy działanie.
Bardzo pomocnym takim trikiem może tu być myślenie o sobie jako o dwóch personach. Podczas tego pierwszego etapu możemy o sobie myśleć jako taki generał, jako taki planista, który planuje wszystko, który przewiduje wszystko, widzi 10 kroków do przodu, musi wziąć wszystko pod uwagę, musi logicznie, rzetelnie, racjonalnie określić, który wybór, która alternatywa jest lepsza. Natomiast ten generał wydaje rozkaz do tej drugiej osoby, którą jesteśmy my w części drugiej, czyli podczas etapu wykonywania działania. Wtedy przeobrażamy się w zasadzie w takiego cichego, sumiennego, zadającego mało pytań, w zasadzie nie zadającego w ogóle pytań człowieka, który wykonuje powierzone mu zadanie. Można powiedzieć, że jesteśmy takim robotem niejako, taką maszyną, która krok po kroku wykonuje wszystko to, co ma wykonać, nie kwestionując już żadnych innych opcji, czy też słuszności tego, co robi. I trzeba tylko o tym pamiętać, że bardzo ważna znowu sprawa, że działamy w ten sposób tak długo, jak nie zmieniają się okoliczności. Czyli tak długo, jak sytuacja się nie zmienia, jak wszystko jest tak, jak było, nie zmieniamy naszego planu działania. Trzymamy się tej decyzji naszej bezwzględnie. Ale gdy dojdzie do zmiany okoliczności, wtedy musimy cały proces burzy mózgów, rozmyślania i tak dalej powtórzyć znowu. Wróćmy do tego przykładu wyjazdu do Tajlandii. Załóżmy, że przeprowadziliśmy się, mieszkamy w tej Tajlandii, ale nagle weszło jakieś prawo, że cudzoziemcy nie mogą mieszkać na Tajlandii, bo tak o, po prostu. I jest to zmiana okoliczności, a więc musimy znowu przejść ten proces burzy mózgów za i przeciw, co robić dalej i jaką decyzję podjąć. Ale mimo wszystko, gdy zmieniają się okoliczności, to nie możemy mieć do siebie pretensji, nie możemy myśleć o tym, że podjęliśmy jakąś złą decyzję, że to był błąd, bo zmiana okoliczności nie zależy od nas, jest od nas niezależna, a więc nie mamy na nią wpływu, nie możemy żałować czegoś, na co nie mamy wpływu. Po drugie, przypomnij sobie o tym, co mówiłem parę minut wcześniej. Podejmujesz decyzję najlepszą w danej chwili. W chwili podejmowania decyzji o przeprowadzce na Tajlandię, to była najlepsza możliwa decyzja. Nie mogłeś podjąć lepszej decyzji, wziąłeś wszystko pod uwagę, wyszło to, ta alternatywa jest najlepsza i tyle, więc nie możesz mieć do siebie żadnych pretensji i znowu gwarantuję Ci to spokój, tak ważny spokój ducha.
Wróćmy sobie jeszcze na chwilę do tego pierwszego etapu, do etapu rozmyślań, burzy mózgów. Ważne jest tutaj też, żeby stworzyć plan działania, konkretny plan działania od ogółu do szczegółu. Czyli znowu wróćmy do tego przykładu z przeprowadzką do Tajlandii. Chcemy tam się przeprowadzić, taki mamy plan. Czyli musimy zadbać generalnie o jakiś szkic planu. Potrzebujemy zakwaterowania, potrzebujemy transportu, potrzebujemy źródła dochodu, źródła utrzymania. Taki jest plan ogólny. Więc co musimy zrobić od ogółu do szczegółu? Czyli musimy zadbać o zakwaterowanie. Czyli musimy znaleźć jakiś hotel, jakiś domek do mieszkania, do wynajęcia. A więc musimy otworzyć przeglądarkę w komputerze, w laptopie, w telefonie, znaleźć, wyszukać i najlepiej opłacić takie mieszkanie. Od ogółu do szczegółu, krok po kroku zapisujemy, tworzymy też konkretny plan działania. I w tym drugim etapie, w etapie działania, skupiamy się tylko i wyłącznie na realizacji tego planu, na teraźniejszym działaniu. Teraz działamy, żeby na przykład znaleźć mieszkanie. Nie myślimy o tym wielkim planie przeprowadzki w całości. Tworzenie takiego całościowego planu, myślenie przyszłościowe jest to kwestia tego pierwszego etapu. Etapu burzy mózgów, etapu za i przeciw. Teraz nie myślimy ogólnie, teraz myślimy w ramach konkretnego, obecnego działania. Czyli teraz skupiamy się, żeby znaleźć mieszkanie. Teraz skupiamy się, żeby kupić bilety lotnicze. Teraz skupiamy się, żeby dowiedzieć się, jak wygląda na przykład sprawa z wizą, czy z jakimś paszportem, czymkolwiek. Skupiamy się na teraźniejszym działaniu, tylko i wyłącznie na teraźniejszym działaniu, nie kwestionując sensu tego działania, tak długo jak okoliczności się nie zmieniają. Przypominam, to jest bardzo ważne. I jeszcze na koniec, w ramach takiego bonusu, co robić, gdy znajdziemy się w jakiejś nieprzyjemnej sytuacji i musimy podjąć decyzję, czy tkwić w tej sytuacji, czy coś zmienić. Porównajmy sobie tę sytuację do tego, że na przykład siedzimy w kinie i oglądamy nudny film. Mamy dwa wyjścia. Zawsze są dwie alternatywy. Albo wstajemy, wychodzimy, nie żałujemy tego, że wyszliśmy, nie żałujemy tego, że film nadal leci, a my wyszliśmy, albo akceptujemy to, że film jest nudny, siedzimy do końca, ale absolutnie na to nie narzekamy. I wszystkie sytuacje można rozpatrywać właśnie w ten sposób. Albo coś zmieniamy i nie żałujemy podjętej decyzji, albo akceptujemy sytuację, tkwimy w tym dyskomforcie, czasami być może cierpieniu, ale nie żalimy się, nie narzekamy, tylko znosimy to godnie, bo my podjęliśmy taką decyzję, że zostajemy, że nic nie zmieniamy.
Albo z drugiej strony podejmujemy decyzję, że coś zmieniamy, oczywiście nie żałując tego, że taką decyzję podjęliśmy. To też jest taka cenna wskazówka, jeśli chodzi o podejmowanie decyzji. Nie ma nic pomiędzy. Zawsze mamy dwie alternatywy. Nie możemy na przykład wyjść z kina i żałować tego, że wyszliśmy, mimo że ten film nam się nie podobał. Jest to kompletny bezsens, jest to kompletnie niszczenie własnego szczęścia, własnego spokoju ducha. Tak samo nie możemy zostać na filmie i cały czas przez 2 godziny do końca filmu narzekać, że jest nudny. To także niszczy nasz spokój ducha, nasze szczęście. Po tym, jak podjęliśmy decyzję, wychodzimy albo zostajemy, nie żałujemy tej decyzji. I to się tyczy też tego, o czym przed chwilą mówiłem w kontekście podejmowania decyzji, na przykład ta nasza przeprowadzka na Tajlandię. Albo się przeprowadzamy i zostawiamy Polskę, ale nie żałujemy tego, że zostawiliśmy Polskę, albo zostajemy w Polsce i nie żałujemy tego, że nie podjęliśmy decyzji. To jest również bardzo ważne dla nas w kontekście naszego spokoju ducha. Ok, podsumujmy sobie szybciutko, o czym dzisiaj była mowa. Przed podjęciem jakiejś decyzji trzeba rozpatrzyć wszystkie za i przeciw, zrobić ogromną burzę mózgu, przewidzieć jakieś różne scenariusze. Pomocna tutaj może być macierz decyzyjności. Gdy podejmiemy już decyzję, odcinamy ten pierwszy etap jakby nożem i skupiamy się teraz na drugim etapie, czyli wykonywanie działań. Skupiamy się na obecnej, teraźniejszej chwili, na obecnym, teraźniejszym działaniu. Nie poddajemy w wątpliwość podjętej decyzji, po prostu robimy swoje tak długo, jak okoliczności się nie zmieniają. Jeżeli okoliczności się zmienią, musimy ten proces powtórzyć jeszcze raz. Tak samo planowanie. Planowanie, myślenie przyszłościowe, całościowe odbywa się podczas tego pierwszego etapu, natomiast podczas drugiego etapu, podczas etapu wykonywania obecnych działań, teraźniejszych działań, skupiamy się na takich poszczególnych, małych już częściach planu. Oprócz tego należy pamiętać, że zawsze są dwie alternatywy. Albo podejmujemy decyzję o zmianie, nie żałując tej decyzji, albo nic nie robimy, tkwimy w nieszczęściu, w cierpieniu, ale nie skarżymy się na to. To wszystko pozwoli nam po pierwsze zachować spokój ducha, spokój głowy. Po drugie, będziemy pracować o wiele bardziej efektywnie, bardziej wydajnie, ponieważ będziemy skupiać się na działaniu, na obecnym działaniu, które mamy wykonać. Nasze myśli, nasz umysł nie będzie nigdzie wędrował. Będziemy skupiać się na tym, co jest istotne tu i teraz.
Czyli znowu będziemy bardziej efektywni, ale zarazem będziemy bardziej spokojni, ponieważ jeśli nasz umysł wędruje, jest nieszczęśliwy. Pojawiają się zazwyczaj niekorzystne myśli, które obracają się przeciwko nam. Natomiast gdy jesteśmy pewni, że nasza decyzja była najlepsza, bo przypominam, w momencie podejmowania decyzji, decyzja, którą podjęliśmy, była najlepsza, gwarantuje nam to spokój ducha, co jest bardzo, bardzo cenne. Daj znać w komentarzach, co myślisz o takim podejściu, jak Ty podejmujesz decyzję, czy masz jakieś różne techniki, metody, sposoby. Daj znać w komentarzu, jestem bardzo ciekaw. Dzięki za oglądanie, do zobaczenia w następnym filmie. Zapraszam do oglądania innych filmów na kanale.